Witam was w kolejnym odcinku na kanale Marcel i jego świat. W dzisiejszym odcinku chcę wam znów podziękować, bo gdy wstawię ten film, to będzie dwieście filmów na moim kanale. Z waszą pomocą by się to nie udało. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję. Zanim dalej przejdę do tego filmu, to zostawcie komentarz, łapkę w górę, subskrypcję. <coughs> Wchodźcie na mojego Discorda, TikToka, na Tipeee, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, linki macie w opisie. I jeżeli nie widzieliście mojej najnowszej piosenki, to link będziecie mieli w opisie. Jeszcze chcę wam powiedzieć, że jeżeli chcecie formę mailową, piszcie do mnie na maila marcelkarasek dwa małpa gmail kropka com. No i właśnie chcę wam jeszcze raz bardzo podziękować, że udało nam się przekroczyć magicznie dwieście filmów na tym kanale przez, przez cztery miesiące. Chyba dobrze liczę, nie? cztery. Ma, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik. No, bo ja zacząłem nagrywać od maja chyba, czy tam od czerwca, już nie pamiętam, więc przez te parę miesięcy fajnie, że się to nam udało i fajnie, że też się udało zdobyć te sto subskrypcji. A jeszcze przypominam, że do dwudziestego listopada y, macie czas, żeby dobić do stu pięćdziesięciu subskrypcji, albo nawet do dwustu, jak się uda. A jak się nie uda do dwustu, to spróbujemy do końca roku udać, do, y, dobić do dwustu subskrypcji. Mam nadzieję, że to nam się uda. E, więc co, ja wam dziękuję, bo co tutaj więcej mówić. No, jeszcze raz wam bardzo dziękuję, że mm, udało nam się przekroczyć tą magiczną liczbę dwieście filmów na moim kanale. Bardzo <coughs> jestem wdzięczny za to wszystko wam. I co? Polubiajcie dalej te filmy, bo mówię, z waszą pomocą by się to nie udało. Polubiajcie, dawajcie właśnie łapki do góry, udostępniajcie jak najwięcej, bo to mnie też motywuje, żeby to filmiki moje szły w świat. Mam nadzieję, że to, co się robię, to wam się podoba. Jeżeli tak, to mówię, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Wchodźcie na mojego Discorda, bo tam też się dużo dzieje. Na mojego TikToka zresztą. Tam też fajnie się rozwijam. I dziękuję wam bardzo serdecznie za wszystko. I co, moi drodzy, chyba widzimy się w kolejnym filmie. I chciałem wam jeszcze powiedzieć, że no właśnie do dwudziestego listopada macie czas, żeby dobić do stu pięćdziesięciu subskrypcji. Mam nadzieję, że to nam się uda, bo już mamy, mm, <coughs> jesteśmy <coughs> blisko e, tego celu. I co? Dziękuję wam bardzo, że obejrzeliście ten, on, on był bardzo krótki i wiem, Mm, On będzie krótki, ale mam nadzieję, że i tak wam on się spodoba. Jeżeli tak, to zostawiajcie mi łapkę w górę, komentarze, subskrypcję. Wiem, że już się powtarzam, nie wiem który raz. I dziękuję wam bardzo. TikTok, Discord, Tipply, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, wszystkie linki macie w opisie i, i do odnośnika maila też będziecie mieli w opisie. Mój mail to marcelkarasek dwa małpa gmail kropka com. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję i widzimy się w kolejnym filmie, nie? Pa pa i do zobaczenia. Pa pa.